Proszę uprzejmie. Mam nadzieję, że te wszystkie brzydkie rzeczy mamy za sobą. Wracamy do tradycji. Jedziemy z firmą Makurat. Akurat tu Mateusz siedzi z firmą Transbus do Zdrady, do miejscowości, gdzie profesor Bożyczkowski powiedział, i to miał rację, tu bez grzechu i głośno możemy krzyczeć, niech żyje zdrada. Jedziemy po kilku latach przerwy na odpust w Zdradzie, odpust świętego Antoniego i ukłonić się Abrahamowi. Antoni Abraham tam się urodził. Chór Męski Harmonia będzie śpiewał po raz kolejny, a teraz uradowany, że wracamy właśnie w te tryby. Obrócę aparat, żeby pokazać panów, jak tutaj przebierają nogami, aby już stanąć tam przy ołtarzu i śpiewać. Proszę uprzejmie, tu są moi koledzy chórzyści. Jedziemy z osobami towarzyszącymi. Wszyscy spokojnie, zdyscyplinowani, czekają, aż dojedziemy. Nie musimy się spieszyć. Msza zaczyna się hejnałem o godzinie piętnastej. Spokojnie dojedziemy. Pozdrawiam tak samo, nie wiem, czy to będę widoczny, ale z moim kolegą Stasiem. Tak jest, bez Stasia się trudniej śpiewa, ale ze Stasiem wczoraj jakoś to poszło. Tak jest. Panie Boże, prowadź.